Witam Was serdecznie, MAX PAYNE kropka P L przedstawia RIDE cztery. W tym odcinku zajmę się kustomizacją, czyli projektowaniem własnej owiewki. Wiadomo, jak tutaj się zacznie karierę, tryb karierowy, to tutaj gracz dostaje oczywiście Yamahę R sześć Y Z F. Tutaj ja sobie pozwolę wejść do tego edytora, bo sobie już tutaj zrobiłem tą, no fajny tutaj nawet taki projekt tej owiewki, o czym ja już tutaj mówiłem nawet w komentarzu. Fajnie tutaj do mnie napisał Szyba MotoGP, którego tutaj pozdrawiam w sprawie właśnie tych tutaj projektowania tych mm, owiewek, bo mogę tutaj powiedzieć, że fajna by to była naprawdę opcja, e, do właśnie takiej klasy MotoGP, żeby właśnie zaprojektować, e, taką fajną, e, tutaj, e, owiewkę i wprowadzić go w team. Bo można powiedzieć, że gra, jak się tworzy własny zespół, teraz się odnoszę do MotoGP, tam jest klasa Moto trzy, Moto dwa, że możemy własny zespół prowadzić. Wiadomo, wybieramy sobie na przykład z Moto trzy taką Husqvarnę lub Hondę, a z Moto dwa Kalexa albo Speed Upa, albo jeszcze inny motocykl. I tutaj gra narzuca nam głównego sponsora. Może to być D H L, Oakley, Lenovo lub co innego. A ja bym chciał jednak, żebyśmy my mogli sobie jako gracze wybrać sobie markę takiego motocykla. Na przykład ja sobie wybieram taką tutaj Yamahę i moim głównym sponsorem ja bym sobie wybrał tego Bridgestone'a. Drugiego bym sobie sponsora wybrał Castrola, a trzeciego, tak jak tutaj piszę, Akrapowicza. I wtedy ja sobie po prostu wchodzę do takiej kustomizacji i mogę te firmy sobie tu po prostu, e, na moich owiewkach dać. Na takiej zasadzie. I też by było fajnie, gdyby gracz po prostu podpisywał kontrakt właśnie z takimi oczywiście firmami. Też by była możliwość takiego, tak jak mówię, firma Bridgestone. Na przykład podpisujemy kontrakt z tą firmą na rok czasu i musimy na przykład nasi, to znaczy się podopieczni, którzy tam jeżdżą w tym teamie, zajmować piętnaste miejsce na przykład w tabeli. Jeżeli się nie będą wywiązywać, no to wiadomo, ten sponsor po roku czasu, czyli po sezonie może zniknąć lub po prostu możemy z nim podpisywać kontrakt. Tak samo się dotyczy takiego Castrola czy Akrapowicza, tak jak tutaj to wszystko widać. Tak samo mogę powiedzieć w realu. Jeżeli tutaj jest ta sprawa całej Avinti, nie? Oni za rok już znikną, nie będzie już tego sponsoringu Hublota, bo po prostu, nie wiem, albo są za słabi, albo sponsor po prostu, że tak powiem, nie ma kasy, żeby ich sponsorować i w ogóle. Tak samo tutaj się dotyczyło w klasie królewskiej, e, w sprawie Honda Repsol. Tak samo od wielu, wielu lat lat ten Repsol Honda w ogóle istnieje, a tutaj już była po prostu podczas transmisji i z wypowiedzi tych całych komentatorów też oni tutaj mówili, że firma, jakim jest Red Bull, by chciała na przykład wejść i zastąpić Honda. Wtedy by się nazywało Red Bull Honda, nie Repsol Honda, tylko Red Bull Honda. Ale oczywiście to się chyba do tego nie dojdzie, bo to tak jak mówię, tutaj wszystko zależy od sponsoringu. Tak jak w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jakby było to w MotoGP, coś takiego jak sponsor offers, czyli moglibyśmy sobie wybrać nie tylko markę motocykla, ale też sponsorów, którzy będą nas sponsorowali. I też by było zależności od tego, że na przykład mamy coś takiego, że wywiązujemy się z kontraktu, no to fajnie, mamy na przykład tutaj na owiewce, dajmy, że Monster i wtedy możemy sobie nazewnictwo zespołowe na przykład trochę też zmienić. Tak samo mogę powiedzieć Valentino Rossi, Sky V R czterdzieści sześć. Wystarczy zobaczyć, co oni, ci zawodnicy jako Marco Bezzecchi czy tam Luca Marini, co ma po prostu na tym ramieniu. Też mają firmy. Oni też to są sponsorzy, nie tylko Sky V R czterdzieści sześć, ale też mają kilku sponsorów. I tak samo też bym chciał tak w grze prowadzić swój zespół. Na przykład głównym sponsorem by był, tak jak tutaj jest Bridgestone, ta firma, a Castro i Akrapovic to by była moja druga i trzecia firma. I też bym mógł prowadzić swój zespół i też po prostu wywiązywać się z danego kontraktu. To by było naprawdę fajne. I może tutaj przejdę do tej kustomizacji i pokażę, ile jest naprawdę tutaj firm, bo jest co tutaj wybierać naprawdę. I tutaj mamy coś takiego jak kolor. Kolor możemy tutaj jak gloss, czyli taki plastikowy. Tutaj mamy taki, y, aqua, lakierowe. Na razie bym powiedział, że lepiej sobie taki podstawowy pierwszy zrobić. Może takiego żółtego, żółto, e, takiego niebieskiego się tutaj zrobi na poczekaniu. I tutaj tak samo. Tutaj kolejne, czyli prawa strona. Żeby tak zrobić tak pół na pół, to tutaj taki niebieski kolorek, tutaj sobie przejadę. Trochę na odwrót jest, niżeli w tej. Tutaj mogę sobie zwiększyć nawet to, że sobie nawet to obrócę i po prostu tutaj się tak fajnie tutaj zrobi, że będzie taka połowa tego motocykla, taka żółto-niebieska. Dobra, ja to sobie zwiększę oczywiście. W tym odcinku oprócz tego też sobie pojadę jakiś tam wyścig. O, coś takiego sobie zrobię, żeby nie było. O, Jeszcze zwiększę. Można tutaj do przodu. O, wystarczy. Mogę dać Enter. Od razu tak, lustrzane odbicie, żeby też było z, z drugiej strony, żeby to było, miało ręce, nogi. E, tutaj kolejne i mogę sobie przełożyć, zobaczyć, jak to wygląda. Coś takiego już mamy. No trochę tutaj nie pasuje, jeżeli chodzi o przód, ale tylko tak na próbę, tylko pokazuję, że można naprawdę tutaj wiele projektów sobie fajnych zrobić. I tutaj, tak jak mówię, o, chodzi tutaj o firmy. Firmy możemy tutaj sobie wybierać, które nam na przykład pasują. Tak samo o tym mówiłem, że kilka byłoby fajnie, aby takich firm było. Tutaj mogę naprawdę dużo tego po-, powybierać, zrobić sobie na poczekaniu naprawdę sporo. Muszę pamiętać. Szkoda, że właśnie tutaj czegoś takiego nie ma, że ja sobie tutaj wybieram firmę, Enter, i później chcę sobie zrobić lustrzane odbicie z drugiej strony. Właśnie tego mirrora tutaj nie ma, to jest właśnie szkoda. Tutaj właśnie tego funkcji nie ma, jak z drugiej strony mogę sobie po prostu to dać. Więc tutaj sobie daję coś takiego. Muszę tutaj zapamiętać, tutaj jest skala sto, więc tutaj Escape i muszę sobie tego Excela z drugiej strony też tutaj zrobić. Gdzie on tutaj będzie, ten Excel? Tutaj będzie, o, i mam tego Excela do stu procent tutaj był robiony. O, dokładnie tutaj do stu procent. On, dokładnie trzeba wiedzieć, w którym momencie, co i jak, żeby to pasowało, bo naprawdę owiewka z lewej, z prawej strony jest troszkę inna, naprawdę, i może tutaj komuś naprawdę nie pasować. Dobra. Kolejną taką, tutaj takim głównym sponsorem też można by było tutaj, tutaj można z tyłu, y, sobie fajne też tutaj projekty robić i tutaj z tej perspektywy. Tak jak mówię, można nawet tutaj wlepiać jakieś takie zwierzątka, ale nie wiem, czy w ogóle ktoś tutaj takie rzeczy daje. Bardziej tutaj jakieś litery i w ogóle emotki, ja nie wiem, czy ktoś w ogóle dawał. Nie widziałem w ogóle. Chociaż też, e, z znajomymi też gadałem, raczej tutaj się by pasjonowali firmami niż, e, właśnie, e, czymś takim. Tutaj Castrol, może A, o, coś takiego, typowa włoska firma, też by mógł sobie wlepić. Nie byłoby źle. Muszę tylko pamiętać, jakie tutaj jest pięćdziesiąt pięć skala. Szkoda właśnie, że nie ma tego mirrora z drugiej strony, żeby było takie lustrzane odbicie, bo trzeba robić i z tej, i z tej strony to samo. To się dotyczy tylko firma, bo tak to jeżeli chodzi o te inne figury, no to one tutaj bardziej pasują. No dobra, co jeszcze tutaj można wlepić? Aha, tak, tak, ta firma.
pięćdziesiąt pięć skala. No i tutaj można sobie tutaj takie coś wlepić. Oczywiście też można sobie też firmę tutaj, jaka jest na dostawca opon. Ale też inna jest perspektywa kamery tutaj, jeżeli chodzi o kustomizację, bo można też tutaj sobie kliknąć lewy, tak, lewym kontrolem, że można tutaj całkowicie o sobie dopasować tutaj, o, to zazwyczaj, tak jak tutaj jest to w MotoGP, tu zawsze jest ten firma odpowiadająca za dostawcę opon. MotoGP jest Michelin, tutaj jest Bridgestone. Tutaj, na, jeżeli chodzi o tylny wahacz, no to niestety nie można tutaj dokonywać kolorystyki. Niestety tutaj takiego czegoś nie ma, ale tutaj jak firma można sobie takie coś porobić. Oczywiście z takim motocyklem nawet bym mógł tutaj wystartować w wyścigu, ale jeszcze jedną firmę sobie tutaj damy. Tutaj z tej strony. Ja bardziej jestem zwolennikiem firmy i napisów. Naprawdę, te trójkąciki też mogą być, ale te piórka, no nie za bardzo. Tak samo te emotki. No, no nie sądzę, żeby to było ok. Chociaż może ktoś to wykorzystuje. Flaga Polski też mogłaby być. Co jeszcze tutaj mogę tutaj dać? A tak, firma, firma. Oczywiście powiększę ją. Wielką zrobię, takie na sto pięćdziesiąt nawet. Skala. Muszę sobie to zmienić o coś takiego, żeby to pasowało. Nawet mogę zwiększyć to, ale nie, może być. Tutaj, no i właśnie tutaj można powiedzieć sto pięćdziesiąt. Tutaj właśnie nie ma tego lustrzanego odbicia, więc tutaj muszę też zapamiętać tą liczbę sto pięćdziesiąt tutaj z tej strony też dać. Byłoby naprawdę dobre. Taki odcinek można powiedzieć bardziej z projektowania, ale też pojadę. Pojadę na Grand Prix Mugello i zobaczycie, jak tutaj to podczas wyścigu wygląda. Ja oczywiście nie będę tutaj, że tak powiem, kozaczył jakimś, nie wiem, mega wielkim poziomem trudności, tylko po prostu chcę zobaczyć, jak tutaj zostali zrobieni zawodnicy, jak tutaj się odbiera i w ogóle poziom trudności. Dobra, takie coś tutaj sobie zrobię. Oczywiście może to być projekt taki e, kolejny i mogę go tutaj zapisać, jakieś nazewnictwo numer trzy. Zapisujemy projekt, Escape i już mamy ten projekt już zrobiony. To jest pierwszy, to jest drugi i to jest oczywiście trzeci projekt. Na szybciutko naprawdę zrobiony projekt. No ile mi to zajęło? No z dwanaście minut nie byłoby problemu, żeby zrobić trochę więcej, bo są tacy, którzy lubią coś sobie tutaj więcej tych szczegółów robić nawet no na tysiąc. Ja tu oczywiście zrobiłem dziewięć w tym projekcie. Tu zrobiłem dwadzieścia cztery szczegóły, tutaj dwadzieścia sześć. Dobra, może ja sobie wezmę ten.
Albo tego zrobionego. Chociaż nie, tego pierwszego. Max Payne P L, tak. Tak tutaj sobie wybieram, to znaczy tutaj wychodzę z tego i sobie pojedę taki szybki wyścig. O, tego, którego mam tutaj wybranego w karierze. Wyścig, bo tej funkcji jeszcze nie pokazywałem, ale oprócz właśnie tej kustomizacji też tutaj będzie wyścig i sobie tutaj wybieram. Jeżeli chodzi o wyścig, to tu możemy sobie wybrać motocykl, trasę, warunki pogodowe. Tutaj jest fajna sprawa, jeżeli chodzi o czas. Możemy jechać bardzo wcześnie, czyli szósta rano, wstajemy, jedziemy. Możemy jechać tak w południe, taka pora obiadowa lub takie późne popołudnie. Może będzie taka godzina czternasta, jaka widnieje podczas niedzielnych wyścigów MotoGP. Tutaj myślę, że to jest przyspieszenie czasu, że może tutaj zapaść nawet noc, ale dobra, dadzę sobie razy pięć. Jakie mamy tutaj warunki pogodowe? Deszczowe, no tutaj już łety i mamy ładnie. A tutaj akurat nie, nie jeszcze nie, nie rozgryzłem tych opcji wszystkich. E, tutaj kolejna opcja. Dobra, ja tutaj może sobie wezmę, e, ile tutaj może być, a niech będzie pięć okrążeń. Na początku może będzie to poziom, e, może dam sobie taki, widać, że tutaj ten poziom naprawdę, nie, zobaczymy, jak będzie tutaj jeździć na poziomie takim zaawansowanym. Bo mi się wydaje, że ta gra jest troszkę trudniejsza niżeli MotoGP. Naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o odwzorowanie takiego motocykla, to trochę trwa, żeby się przyzwyczaić jednak do jazdy takiego. Startowa pozycja numer dwanaście. Ja tutaj sobie dam więcej zawodników, czyli jedenastu. Można maksymalnie dać swoich rywali. Kolejne, co tutaj mamy? Aha, tutaj są te opcje, które sobie tutaj wyłączałem i oczywiście strój, który tutaj będzie nam towarzyszył podczas jazdy. Ja tutaj na razie nic nie będę zmieniał, więc jeżeli chodzi o trasę, to tutaj wybieram Mugello. Jeżeli chodzi o trasy, które występują w MotoGP, no to wiadomo, że tutaj widzę Mugello i jeżeli chodzi o, no tutaj jest Azja, ale wiadomo, że tutaj Phillip Island, no to tutaj należy do Australii, tak samo jak tutaj do Afryki. Dobra, no to więc tutaj jedziemy z koksem i pojedziemy sobie tutaj, tak jak mówię, Mugello, wybór trasy, tak jak tutaj jest podczas wyścigu. No i zaczynam zatem ten wyścig.
Mugello. No ładny Mugello, widać, że tutaj zieleń jest. Ładna pogoda jak wiosna. Dobra, zaczynam zatem ten start. Jeżeli chodzi o setupa, i tutaj wszystko piszę. Tak jest, pojadę sobie, ale tutaj fajnie jest, bo podczas takich scenek, jak ja bym sobie tutaj zrobił chwilę przerwy, to widzę, że tutaj te motocykle jadą, tak jakby to była taka kamera, która tutaj śledzi to, co się tutaj dokładnie dzieje, tak jakby ktoś tutaj jechał na czas. Kontynuujemy zatem Raida cztery. O, jak tutaj będzie to wszystko wyglądało. Muszę zobaczyć też, z jakiej perspektywy kamery. Troszeczkę będę gazował. Tak, jadę. Ach, tutaj się do, lekko dotknęli zawodnicy, ale o, tam upadł, ależ mnie tutaj ściął. No, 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 taki niebezpieczny wypadek. Ale mnie tutaj normalnie ściął, ja tutaj bardziej taki sportowy. Ach, tutaj muszę odprostować. Nie sądziłem, że mnie normalnie już tak zepną. Grand Prix Mugello, taki poziom trudności, zobaczymy. Ja na razie na spokojnie będę tutaj tego traktował. A tutaj pochylenie. To to jest jakiś Włoch przede mną. Elia. Elia. O, będziemy tutaj gonić rywali. Ciekawe, jak tutaj czasy też się będzie robiło, bo jak pamiętam, w MotoGP to było jeden czterdzieści, jeden czterdzieści chyba pięć się robiło. Wiadomo, że sześćset nie ma takiego powera. Ostatnie miejsce. No widzę, że ja tutaj sobie jakoś tak na, nawet na takim poziomie trudności, no tutaj zawodnicy naprawdę jadą konkretnie. Nie wiem, jakie tutaj czasy się w ogóle robi. Kibiców w ogóle prawie nie ma. Tak jak popatrzeć się na trybuny. A, gonimy, gonimy, gonimy. Nie ma co. Pięć okrążeń. I tutaj mamy jakiegoś Rosjanina. No proszę. I mamy kolejnego zawodnika z Ameryki Południowej Afryki. Jedziemy. Prędkość maksymalna. Chyba żem sobie źle trochę ustawił ustawienia, bo jednak tutaj ta trasa potrzebuje, chociaż na szóstym biegu już po prostu już nie może cisnąć dalej.
Spokojnie, spokojnie. Tutaj mi pod łokieć wchodzi zawodnik. Ach, tutaj troszeczkę, ach, tutaj, ach, agresywnie. Chyba pojedzie w żwir. Ale takie normalnie, trochę ten natural, ale nie jest taki oczywisty, bo jak on by tak wjechał na żwir, to raczej by się przewrócił. dziesięć sekund. Tak, tutaj już widzę, że się zaczyna grzać, ta przód mi zaczyna się grzać. Mam Portugalczyka przede mną. Tak się zastanawiam, po jakiego grzyba tutaj mi te tylna lampa się świeci, skoro mamy dzień. Ciekawe, czy można ją wyłączyć w opcjach. No muszę jeszcze sobie zobaczyć te opcje, bo pewnie jest jakaś funkcja włączenia lub wyłączenia właśnie tej lampy. Bo w warunkach deszczowych to wiadomo, trzeba ją załączyć. A tutaj naprawdę mogę powiedzieć, że te motocykle są bardzo szybkie i trzeba uważać na odkręcanie manetki gazu, bo zbyt mocno możemy lecieć, glebić. Prawo, lewo, jedenaście sekund przewagi. Trzeba tutaj zdecydowanie pojechać szybciej. Albo oni mają lepsze motocykle niż ja, albo nie mam pojęcia. Pomarańczowa guma. Muszę zobaczyć, co się dzieje z tyłu. Elegancko, jedziemy. Tak jakby zwalniali, zauważyłem. Jak tutaj jest właśnie ta prosta, tak jakby tutaj zwalniali, dohamowanie do zakrętu, ach, tutaj się niestety. Trochę się obawiam, bo tutaj wystarczy się tyknąć o rywala i normalnie leci się. Glebi się normalnie. Mam wrażenie, że ta gra jest no kapkę trudniejsza e, niżeli MotoGP, naprawdę. Z takim poziomem trudności, no chyba że oni mają lepsze motocykle, bo nie wiem, jaka tutaj jest kategoria. Czy oni mają to samo co ja, czy czasami nie. Ale będzie dobrze, będzie dobrze. Tutaj do Arabiaty numer dwa. Ładne góry, naprawdę tutaj Mugello jest pokazane konkretnie.
Jednak ten poziom trudności, mogę powiedzieć, taki zaawansowany, bo jednak respekt jest. Respekt tutaj naprawdę jest. Ci, którzy grają na, nie wiem, tutaj tą grę na takim poziomie, jakim jest ekstremalny, czy w ogóle, no to będą mieli zagrychę naprawdę i to nieziemską. Ale to odkręcanie manetki gazu, tutaj naprawdę szczegółowość w ogóle jest zrobiona. Tak, tak popatrzy się jeszcze od zmiany kamery. Ach, tutaj jest, jest to dodane. Perspektywy są. trzy sekundy. jeden pięćdziesiąt osiem. No zdecydowanie słabszy ten motocykl jest. Dobre dziesięć sekund traci do takiej elity z MotoGP. Nawiązuję kontakt z pierwszą trójką. Już powolutku jestem. Już jestem za nimi. Ta gra dobrze chodzi. Jak tak popatrzę się na F P S-y, sto dwadzieścia cztery u mnie tutaj teraz, e, się pokazuje, sto trzydzieści. Ale mam tutaj wiel-, z Wielkiej Brytanii zawodnika. Jazda bardzo dobrze. Trzymam cały czas te tempo, ale dobrze, że się tam pasują, bo dzięki temu ja się tutaj zbliżę do nich. Mogę powiedzieć, że ten Natural Al no jeszcze nie jest tak do końca dopracowany w tej grze, naprawdę. Bo zachowanie niektórych zawodników tutaj już od początku to jest takie trochę dziwne, że oni się tak tutaj wpychają, że tak powiem, wręcz. Mam takie wrażenie, jakby ktoś za mną jechał. Naprawdę. Ale jestem tutaj sam. Ciekawe, czy tutaj są kary związane z wyjazdami poza tor, ale myślę chyba, że tak. A jest tutaj Julio Pecha. Ciekawe, czy on będzie miał w ogóle pecha, żebym ja go tutaj wyprzedził. Ale jest okej, jest okej. Ja tutaj pod tunel aerodynamiczny się schowam. I od razu wyprzedzamy ziomków. A mamy tutaj Włochy Andrea, no prawie jak Dovizioso. Ostatni lapers.
Hamowanie do zakrętu, spokojnie tutaj kręć kółeczka, delikatnie, delikatnie, odkręcaj manetkę gazu. Tutaj spokojnie na puszczonym gazie. I tutaj to samo. Mi się wydaje, że jakbym miał inny motocykl, to może tutaj nawiązał inny w ogóle walkę. Tutaj trzeba zobaczyć, jakimi oni motocyklami jechali. To jest właśnie ważne. Może mają lepsze ode mnie motocykle. Dobra, tutaj André. Ostatnie okrążenie. Naprawdę fajnie mi się gra w tą grę. Nie powiem, że ona jest taka, no, fest łatwa. Raczej bym powiedział, że ta gra jest dla takich ludzi, którzy są zaawansowanymi graczami. Co najmniej grali MotoGP, Rajda dwójkę, Rajda trójkę. Jak graliście w coś takiego, no to jak najbardziej możecie sobie tą grę kupić. Bo tak jak mówię, to nie jest gra dla początkujących graczy. Jak ja tutaj gram na poziomie zaawansowanym i o tym mówię, że naprawdę tutaj cisną ci gracze, to znaczy te sztuczne boty, które są za mną, mają jakie tam tempo. No tak, oni są tutaj z, praktycznie koło mnie. No to jest ta właśnie różnica. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy tutaj, gazujemy. I oczywiście zakończymy wyścig. Chciałem postawić dębem, chciałem postawić dębem, ale chyba nie. Jeszcze się obrócę. Zwycięstwo. No nie sądziłem, że ja tutaj to wygram, naprawdę. Tak, pierwszy mój wyścig w tej grze. I też taki odcinek będzie, no myślałem, że będzie krótszy odcinek, bo jednak ta kustomizacja trochę trwa, żeby tutaj sobie cokolwiek zrobić. Ale tak jak mówię, tutaj trzeba... Jakie tutaj są w ogóle nazwiska, jak popatrzę? No żadnego tutaj Polaka nie ma. No i koniec wyścigu. No to tutaj widzę, że takie punkty w reputacji jednak są po wyścigu. Myślałem, że tylko karierowy tryb tutaj ma takie punkty, a tu jednak jak ktoś sobie jeździ w takich szybkich wyścigach, tak dalej, też tutaj będzie dostawał te level, te dostaje tutaj zastrzyk gotówki, widzę. No jest to, jest to tutaj. No może powiem tak, że na tym właśnie tutaj odcinku z takiej kustomizacji i oczywiście z tego wyścigu Grand Prix Mugello zakończę ten odcinek. Myślę, że już następny już będzie tylko i wyłącznie z kariery. Także jak wam się podobało, możecie mnie zasubskrybować, dać łapkę w górę. Także do zobaczenia, do następnego odcinka.